Przez to, że wbiliście dziesięć subów, macie specjal Monster Rehab. Cześć, witajcie. Z tej strony D J Buntownik, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie, mamy tutaj Monster Rehab, sprowadzony z Austrii przez mojego kolegę. Nie będę mówił imienia, bo sobie tego nie życzył, ale e, dzisiaj e, zrecenzujemy sobie jego smak, czy warto go kupować, czy nie, tak jak zawsze. Już go otwarłem, bo nagrywałem to dwa razy. Nie, nie będę mówił, kto popsuł odcinek, dlatego zrecenzujemy smak. Takie dziewięć na dziesięć, ponieważ jest takie...
Dobra, daj łyka.
No i zjebał nagranie.
Pierdolisz. Wrzuć to na YouTube'a. Zajebisty. Po prostu krótko i na temat, zajebisty.
No co to myślisz? No właśnie.
No.
Takie dziewięć na dziesięć powinno być trochę mniej słodki, bo jest bardzo słodki.
Właśnie bardzo dobry jest. Kurde, jak taki Lipton.
No. Taka...
Albo Fusti brzoskwiniowe.
No, takie Fuse Steel to...
No i w dodatku ma dziesięć kalorii.
No.
dziesięć kalorii, ale czekaj na sto mililitrów. Tak, na sto mililitrów nawet piszę. O. Kurwa.